Witam serdecznie Państwa. Na co dziś Państwo mają ochotę? Pytam, bo nie wiem, co mogę Państwu dzisiaj polecić, a to z tego względu, że wybór ofert w Lidlu jest całkiem spory. Tak więc jeśli szukacie Państwo czegoś dla siebie lub czegoś niezwykłego, z pewnością warto przeglądnąć niniejszą aktualną ofertę Lidla, bo na pewno i tym razem możecie Państwo wyszukać swoje ulubione produkty i oczywiście na nich zaoszczędzić. Również przypominam o aplikacji Lidl Plus, bo dzięki niej możecie jeszcze więcej zaoszczędzić. Oczywiście przedstawiająca ofertę Lidla na naszym kanale Gazetki Sklepowe oraz podpowiedź zawsze daje Państwu możliwość rozeznania się, co tym razem można znaleźć w promocjach i na co zwrócić uwagę i na czym można zaoszczędzić. A wybór promocyjnych produktów to już zostawiam Państwu. I tym razem oczywiście nie zabrakło fajnych oraz tanich produktów, jak już sami Państwo dostrzegli. Tak więc jeśli wybierają się Państwo na zakupy do sklepu Lidla, z pewnością znajdą Państwo tam to, czego szukają, aby być zadowolonym ze swoich codziennych tańszych zakupów. Oczywiście w ofertach oraz promocjach, a także przeglądnięcia tych aktualnych ofert oraz wybór niezbędnych produktów z pewnością może Państwu pomóc nasz kanał Gazetki Sklepowe, gdzie codziennie czekają na Państwa aktualne świeże promocje. I aby Państwo nie przegapili żadnych z nich, to zachęcam właśnie teraz do subskrypcji naszego kanału, kliknięcia w dzwoneczek i również będzie mi miło, jeśli pojawią się łapki w górę pod filmem, za co już teraz wielkie dzięki. Więc zapraszam Państwa do Lidla właśnie po nowe promocje oraz nowe oferty, a zatem życzę miłych, udanych zakupów w Lidlu. Pozdrawiam wszystkich odwiedzających nasz kanał oraz do usłyszenia w następnej ofercie.